Widzę, że są nawet różnie ubrani, żeby nie byli tacy sami, albo względnie tacy sami. Jakoś będę może ich umiała odróżnić, jak już się nauczę, który jest który. Czołem! Oto jesteśmy z kolejną wizytą na planecie Alades. Dzisiaj przyjrzymy się losom rodziny Najkeman, bądź jakkolwiek inaczej się to nazwisko czyta, nie mam pojęcia, nie pochodzę z tej planety, nie znam tutejszego języka, nie znam języka obowiązującego na tych wszystkich innych planetach, z których ludzie tutaj się pojawili, więc dla mnie to są Najkemani. Na planecie Najke zawsze było jasno. Czas był mierzony na podstawie ruchu dwóch słońc, które było nieskończonym źródłem energii dla mieszkańców. Tutaj, jak się okazuje, słońce jest jedno i regularnie znika. Jest to pewne utrudnienie, ale Najkemanowie, czyli chyba dobrze to czytam, znaleźli sposób, by sobie z tym poradzić i prowadzą naprawdę szczęśliwe życie. Jak widzicie, mamy tutaj dwóch mężczyzn, nie wiem jakiej płci. Jest Lawan, Klem, Atis i Dula, czyli chyba Dula jest chyba dziewczynką. Zobaczmy, co tam u Najkemanów słychać. Dobra, i oto jesteśmy. O, już widzę, że to będzie ciężkie życie. I kurczę, od wtorku zaczynamy do takiej śmiesznej godziny. Nie pamiętam, jak było u poprzedniej rodziny. Ale mam zapisane, że kończymy w czwartek, więc w sumie myślę, że u nich też pogramy. O mamo, ile. Chociaż w sumie i tak oni nie mają nic do roboty, nie muszą spać, jeść, nic robić. Ale no, urwałam wątek w połowie i znowu go nie skończę. Mam na myśli to, że zagramy do końca czwartku. Najwyżej posuną się o 2 dni, a nie o 3, czy coś, nie? Dobra. No to tu mamy jakieś gorące źródła. Super. Tu jest wielki basen, żeby się nawadniać. A jakby to było małe z wan... A no tak, bo dzieciaczki trzeba wykąpać. No tak. Dobra. Z jacuzzi. Jakieś takie wyspiarskie lampy fajne. Bambus. I dobra, i co jest tutaj pod tymi dachami? Tu jest tylko takie symboliczne wejście, taka brama. Okej. Są dziecięce zabawki. Aha, tylko pewnie nie będzie szło tego... A nie, idzie to kontynuować. O kurczę. Dobra. Tu jest co? Toaleta. Morośle siuśkają? Nie. Aha, bo oni chyba mają sklep z kwiatami.
Mają. Właśnie. To jest co? Aha, to jest jakiś taki... Takie coś, żeby podtrzymywał dach chyba. Zabawki dla dziecka. Tutaj widzę są właśnie ten do układania. Co ja mogę? Aha, to mogę sprzedać. Do układania bukietów. Tutaj coś do zjedzenia, jakby ktoś potrzebował. Prawdopodobnie, chociaż nie, bo dzieciątka małe chyba jeszcze. A nie, one już są z roślinami, dobra. Jest okej. Ojej, mamy krowokwiatka. O, siemasz, krówcia. Od razu cię nakarmimy, żebyś nam przyjaciół nie pozjadała. Jaka to jest pora? Lato, lato, lato. Wiosna, czyli tu nie ma takich zimnych pór. Okej, czyli te roślinki będą chyba cały czas jakby w użytku. Miejmy nadzieję, że na wiosnę nie spadnie nam jakaś gruba warstwa śniegu. I cóż, i trzeba sobie radzić z tym, że nie ma słońca. Może dotrwacie do ranka. W razie czego tu widzę, że są lampy. Oni niech sobie tu zaczną żyć. Czyli ten w spódniczce to jest Klem. Okej. Spójrzmy najpierw w drzewko, czy to są wasze... Czyli tak, to jest twoje dziecko, które sobie chyba wyhodowałeś. Ty sobie wyhodowałeś to drugie. Aha, czyli to są sami mężczyźni po prostu. To jest taka rasa samych mężczyzn chyba. Tak bym wnioskowała, czyli Dula też jest chłopcem? Jak ja mam sprawdzić, czy on jest chłopcem? Pomocy. Małe dziecko stanie się dorosłe. Kurde. Jak to było stanie się dorosłym albo coś, albo dorosłą. <laughs> Dula, czy ty jesteś chłopczyk, czy dziewczynka? <laughs> Ale podejrzewam, że jak są sami chłopcy, to że to też jest chłopczyk. A zaraz, w kontaktach nie będzie, jak ktoś będzie miał ciebie jako znajomy. Znajomy, znajomy. Bo kobieta byłaby... To chyba jest kobieta? Aha, znowu znajomy. Kurczę. A nie, kobieta też byłaby jako znajomy. No to se pomogłam. Dobra, poczytam opisy, może coś tam będzie. Głupia ja, przecież w biografii będzie. Nieśmiały i aktywny Klem uwielbia spędzać czas w ogrodzie. Ale nie przeszkadza mu dzielenie się zbiorami z innymi. I tak nie musi ich jeść. No, no, w punkt. Klem w punkt. Dobra. Czyli on pewnie się zajmuje tutaj schludny, aktywny i uprzejmy, czyli on jest taki całkiem, powiedziałabym, sympatyczny. Pewnie drugi będzie jego odwrotnością, oczywiście. A, prawie, tylko otwartości ma więcej w sumie.
Tu mam jej, tam gdzie on ma dużo faktycznie, ale też jest uprzejmy. Więc tak też nawet bardziej uprzejmy od Klema. Czyli ty jesteś Lawan. Lawan jest bardziej towarzyski niż jego partner, więc to on zajmuje się sprzedażą zbiorów i kwiatów w sklepie. Uwielbia naturę tak samo jak Klem, ale ma bardziej artystyczną, widać, duszę. A ty byś ten obraz może skończył też przy okazji. Okej. Czy wy na przykład potraficie jakieś te... Aha, czyli ten faktycznie układa te kwiaty i zbiera zbiory, a ten sprzedaje. No widzę, że kwiaty też układa. I jest magazynierem. Okej, dobra. Nawet chyba jeszcze lepszy jest tutaj. Florysta złoty, a ten miał chyba srebro na floryście. Brąz. Dobra, czyli ty bardziej kwiaty, tamten bardziej nasiona, znaczy nasiona owoce. I już chcecie kolejne dziecko, tak? Obaj? Obaj. Tylko kurczę, są kosmici, jak ja zaadoptuję dziecko, to na pewno będzie zwyczajne. Tak troszkę przykro. Zobaczymy. Tak to troszkę techniki sprzątania. Ty, no kreatywność, bo tutaj malujesz. Proszę o uwagę, zająłbyś się dzieckiem. No nie wiem, czy to jest twoje dziecko, czy nie twoje. Jak ja mam to <laughs> zapamiętać wszystko? Dula. Tak, to jest twoje dziecko, okej. Czyli Atis jest Klema, a Dula jest Lawana. Kiedyś się nauczę. Mały Atis od najmłodszych lat pokazuje duże zainteresowanie naturą, szczególnie żuciem kwiatków. Mam nadzieję, że są chociaż smaczne. Dula. Dula nie może się doczekać, aż będzie dużym chłopcem i będzie mógł prowadzić dorosłe rozmowy. Czyli Dula jest chłopcem, tak jak myślałam. Znaczy, to akurat nie jest problem, bo ja nawet mogę adoptować chłopca, w sensie mam mod na to, że mogę sobie wybrać płeć. Tylko no troszkę tak to nie zmienia faktu, że no bieda, nie? Ty byś się chciał nauczyć w ogóle. A ty też? Ty nie. A Tis by się chciał? Dula by się chciał. Ja nie mogę. Jesteście tacy podobni. Jak jeszcze ci dwaj dorosną. O nie. To poza tylko potem już nie będą nosili obrączki. Rodzinny pocałunek i może ucz go dziecięcej wyliczanki, skoro chciał. Ej, no jak na kogoś, kto ma kurczę 6 czy ile tych miałeś? No, punktów kreatywności, tak trochę słabo. Ojej, no zostaw tego kwiatka, czemu go niszczysz? Czy rośliny mnie kochają? No dobra. Ja ogólnie, mówiąc szczerze, mało gram jakkolwiek nieludzkimi simami, więc to, że spaliłam robota, to jeszcze nic.
Bo z simoroślami też za często nie grywam. Znaczy w kwitnących wzgórzach też gadam głupoty. W mojej kryształowej dolinie, czy raczej kryształowej dolinie Ksao, ale w moim rozgrywaniu mam kilka simorośli. To jest w sumie wszystko, nie? Tylko czekaj, bo zapomniałam, który był który. Ty bardziej ogrodnictwo. Chociaż w sumie simorośl nie powinna mieć ogrodnictwa od razu. Nie wiem, jak to jest, jak się tworzy sima. Bo ten mały... A nie, no też nie ma, przecież małe dzieci nie mogą. Za ile ty dorośniesz, Dula? Za 4. Atis też za 4, czyli wy jesteście jeszcze w tym samym wieku, żeby się jeszcze bardziej myliło. Wy 14, a ty 14. To jest Lawan Klem. O mamo. Ja polskich imion nigdy spamiętać nie umiem, bo to jakieś kosmiczne trzeba pamiętać, no. O, no, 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 komuś tutaj bicepsy wywaliło. Dobra, ale ty miałeś też tutaj przyjść, coś porobić. Może zacznij układać kwiatki. Może tulipany. Mamy 4 koła. Musimy sobie zarobić na rachunki. A w ogóle są rachunki, czy już opłacone? Wychodzi na to, że są już w skrzynce. Okej. A no tak, bo ja mam więcej tych. A ja tutaj bukiet, bukier. Stokrotek. Mhm. W jakim wazonie? Bo widzicie, ja mam tutaj też rekolory tego. Stokrotek nie mam, ale wazonów mam. Może w takim. Może takie? Nie widzę, czy one chyba się nie różnią. Nieważne. Inne kwiaty mam w kilku wariantach też kolorystyczne, same kwiaty, nie tylko bukiety. Ale jak widać nie stokrotki. W ogóle czy ja układam stokrotki czy tulipany? <laughs> Okej, czyli nasze bukiety tulipanów będą się nazywały bukiety stokrotek.
Mifska,
<laughs> Można. Nie ma tak zaliczyć fail już na samym początku.
What up?
Voila! Tutaj dzieciak się bawi. Dula, a Atis co robi? A Atis potrzebuje słoneczka. Atis, ty też się tutaj bawić. Chodź tu. Baw się tutaj z Dulą. No, zasuwaj, Atis. Działa. Halo. Halo, świećcie na mnie. Dobra, coś tam działa chyba. Nie idź tam. Ja wiem, że ty byś się bawił tam tymi zabawkami. No nie krzycz, Atis. Nie możesz się z Dulą poprzytulać albo coś, proszę. Tu mi się pikabu przytulać, już.
Gwimble.
Nie rycz, Dula. Znaczy Atis. No już ich mylę. A dopiero zaczęłam grać.
A kuku. <laughs> Kurde, jak będą biegali mi cały czas w strojach kąpielowych, to moje rozpoznawanie ich po ubraniu na nic się nie zda. Klem ma zielone gacie. A jakie ma Lawan? Też zielone? To może byś miał dłuższe chociaż, co? Moment, moment. Lawan ma żółte chyba. Chodź, pokaż się. Chodź tu. Biegnij tu. Szybko. Ale chyba tak, chyba Klem ma zielone, a Lawan żółte. Ale to musiała w słońcu zobaczyć, bo nie jestem pewna. No ile ty możesz... Dzięki, Merta. <laughs> Po prostu dzięki. Ja ich nigdy nie rozróżnię. Pomocy. Oni w ogóle się nie sobą widzę, tylko kochają. W sensie mają miłość. Żadne seksualne tutaj nie zaszły dziwactwa. Dobra, czego wy pragniecie? Bo oczywiście nie spojrzałam. 6 dzieci bierze ślub. No super. Legenda sportu to ja. No też super. A w sumie tak patrzę na nich, to Lawan tak troszkę bardziej wygląda. Może nie kobieco, ale tak też w sumie uszy ma takie wielkie. Ale nosek ma mniejszy. Oni nie są identyczni. Barabara mogą, a całować się nie mogą? Co? A bo oni mają pierwszego pocałunku. O kurczę, dobra. To tutaj nie ma tak łatwo. Nie tak. No ja ich mylę, nawet jak chcę zrobić interakcję między nimi. Gdzie jest? Pocałuj, pierwszy pocałunek. Kurczę, naprawdę. Pięknie na tle drzewek. Kurde, się klony całują, nie? Nie, no naprawdę Lawan ma mniejszy ten nosek. To po prawej, jak się przytulał, to był Lawan, na pewno. Kurde. No to będzie... Strzelam Klem. Ma wielki kinol, ale Lawan ma za duże uszy. Pięknie się uzupełniacie, panowie. Pięknie. Duff. <laughs> Duff, Odil, Quill i Jon. John. Niketero. Czyli oni mają nazwisko po tym. Nikeman. No okej. To co potem wasi synowie będą samotni? Chyba że zakładamy, że na innej planecie, no to nie obowiązują już zasady panujące Na Najkę. A ci daj w peekaboo grają. <laughs> Dobra, starczy dzieciaczki, już. Wystarczy. Wody potrzebujecie. To chodźcie, akurat deszczyk pada. Ty się baw tym. Ty się baw tym. I akurat pewnie jak wyjdą, to... A te płótno ci nie zmoknie? Który to malował? Ty? Oczywiście, że nie. Lawan, chodź tu. Alarm przeciwłamaniowy jest. Ale tak sobie myślę, że tutaj byśmy może powiesili gdzieś tabliczkę otwarte, zamknięte. Nigdy jej nie umiem znaleźć. O. Dobra, poszło zaskakująco szybko. W sumie tutaj wygląda trochę z dupy. Tutaj, tutaj. No niech będzie tu. I jak skończysz gadać, to faktycznie sobie otworzymy przedsiębiorstwo. Oj, nasz krowek jest. Nie, nie chcemy komputera, panie, co ty tu robisz? Chcesz otworzyć przedsiębiorstwo domowe? Tak. Co ty tu robisz, dziadzie? Czy ty nie skminiłeś, że jest obca planeta? O, nawet pani listonosz jest zielona. Ej, ona jest z waszej planety. Nikerium. Ej, no to wy się musicie z tym zaprzyjaźnić. To robisz, skończ malować. Bo to po prostu taki zbieg okoliczności, też nie chcę wierzyć. Prim, Nike, no. Ty, was tu jest więcej z tej planety. Może nawet znajdziemy męża dla tych twoich dzieciaczków, znaczy dla waszych dzieci, dla twojego i twojego. Ja potem się wygenerowała taka standardowa i po prostu Merta ją zmieniła, ale jesteś kobietą, opowiedz mi o tym. Jak to możliwe? Chyba nie chcę mu za dużo opowiedzieć.
Oh, Mishnab.
A to idź pani, wiesz gdzie. Ty miałeś tymi drzewkami się zająć? Opryskaj wszystkie. I krową przede wszystkim. Ja to widzę, jak to będzie przedsiębiorstwo otwarte. I my zapomnimy krowokryk. Zapomnimy krowokwiata nakarmić. To będzie Saigon. Ja to już wiem. To będzie Saigon. Kocham jak on tym ogonkiem merda. Boże, to jest takie urocze. Serio bym kupiła jakieś takie półki, żeby wyłożyć ten towar. A tak na ziemi to tak trochę dziwnie. No i może tutaj towary... To nie tyle. <laughs> Towary wystawić. Teraz nic nie kasuje, żeby nie było znowu, że je nazwę nie wiadomo jak. Może taki bukiet i może te kwiatki takie żółte. O, żółte, ale to bukiet nie pasuje teraz. Czarnym.
Niech on sobie składa. Tyse. Nie tyse, tylko tyse. Maluj obraz. Może teraz taki prawdziwy bukiet stokrotek. To naprawiać tą wannę? No super, to ją wyczyść, wyrywaj chwasty. Popatrzmy, czy coś tu... Oj, oj, klem. No, zostaw te kwiaty tam. Wysuwaj tutaj. Pielęgnuj. Który to jest zepsuty? Och nie! Czemu aż tak źle? Zaraz ci cytrynowiec umrze. Wracaj tu. Jeszcze wilkora nam brakowało. Arames. No, interesujące imię. A mamy drzwi do domu, czy on i tak nam tam wlezie? No przecież tam nie ma drzwi. Ale to są drzwi wejściowe, czemu on wlazł? Nie powinien tutaj mieć stopa? Halo? Wilkor? Bo to powinno być traktowane chyba jako drzwi wejściowe, nie? Mogę zamknąć na klucz, nie będą nam żadne zwierzaki przełazić. Ale to też, no zaraz kwiatki poniszczę. Ja to chyba serio tak zablokuję, żeby mi tu nie łaziły zwierzaki. Zamknij na klucz, zakaz wstępu dla zwierząt. Ja tylko on mi teraz stąd nie wyjdzie. Nie bój się, pomogę ci. Do widzenia. Haha. No i co, masz mi coś do powiedzenia? Furtka! <laughs> Zakaz wstępu dla zwierząt. Czy są tu jeszcze inne furtki? Czy jest tu więcej furtek w drugą stronę na przykład? Zakaz wstępu dla zwierząt. Też oni są tacy z naturą za pan brat, nie? No dobra. Drzwi zostawię, ale te furtki tylko odblokuję. Nie wiem, co to zmieni, ale niech tak będzie. A jak mi coś pogryzie... Dobra, to są prawdziwe stokrotki, więc zróbmy stokrotki takie czerwone. W takim przezroczystym wazonie, powiedzmy. Ale w sumie ten jeden może robić kwiatki, a ten drugi może je już powoli sprzedawać, nie? Oj, dziecka trzeba najpierw chyba do wanny wrzucić. Słońce, ojej. Ale to słońce to już właśnie wyszło, to sobie dasz radę, maleństwo. Ty? A ty jesteś okej. Dobra. To możemy faktycznie otworzyć. Lok. Może niego lawan otworzy. Tylko jeszcze musimy mieć towar na sprzedaż, nie?
Niech będzie cena przeciętna. Okej. A w sumie mogłam już też te stokrotki wyłożyć. A, jak ja nie myślę dzisiaj. Więc mogą przychodzić ludzie. Czemu ty masz do niego chemię? To nie jest nastolatek czasem. Ja wiem, że ty wolisz chłopców, ale nie przeginaj.
Fanisweto, Plava Vestola Glani Vakeje. Pashko. <laughs> Masoli.
Weź mu jeszcze raz wciśnij, skoro tak dobrze ci idzie. Kupuj, kupuj. Ja tu czekam. Matko, jaki niezdecydowany hop. Jak baba. Dobra, to pierwszy simoleon, jaki Klem zarobi. Dobra, zejdź z tej kasy, bo on tu się zaś nie umie zdecydować.
Moato.
No, najlepsze kwiaty w mieście.
Fanis.
Ojej. Jakie ma fajne uszy. O mamu, uwielbiam cię za te... Ale ja cię znam. Fiona? Co ty tu robisz? Nie, ale tą simkę chyba, te pućki. Tą miastową chyba, z której ona powstała, ale mogę się mylić. W ogóle ty weź może nakarm tą krowę, póki jeszcze ona nikogo nie zjadła. Kurde, i karmienie tego, hajsy za karmienie krowokwiata też nam schodzą z przedsiębiorstwa. No to chyba ja go przestanę karmić. Niech on się sam pożywia. Albo ja wiem, to ludzie próbują się wedrzeć na Alades, bo ludzie to w ogóle są królami zniszczenia. Próbują się wtopić w otoczenie, żeby tutaj narobić szkód. Jak zawsze. No, przejrzałam ją, od razu uciekła.
Faba sesto Frontrino.
Produkcja masowa, tulipany może. Tylko teraz nie zmieniamy nazwy tulipanów na stokrotki.
Were. Enesh.
Teraz tulipany będą tulipanami. Praca nad bukiet tulipanów, super. Obecny poziom przedsiębiorstwa 1. Czyli możemy sobie coś kupić, tak? Ale ja nigdy nie umiałam w te przedsiębiorstwa, w te perki. Dla mnie to zawsze była czarna magia. Co robisz? Pielęgnujesz. Aha, czy już opryskałeś? To porozmawiaj, żeby one były kwitnącej jakości.
Fonena, she. Zible?
Albo najpierw pielęgnuj tą, żeby się nie zdążyła zepsuć.
Delate. Oso. Tekla.
Ale one są. Aha, są. Dobra, zbieraj. Tutaj te wszystkie pielęgnuj.
Fufna. Hawa bonena lawe.
O kurde, to już są do zbioru ogórki. Chyba. I opryskaj wszystkie jeszcze nie, dobra.
Ty tutaj się zajmuj tą klientką dalej. Jakkolwiek, Boże, źle to nie brzmi, zważywszy na jej wiek. Da się! O kurde, to super, skoro oni i tak nie jedzą, to niech sprzedają. Mam za mało półek w tym momencie, bo tu samych kwiatów powinna mieć taką jedną, a drugą na owoce. Zobacz, tam uzupełniłeś, zamiast jednego kwiatka uzupełnić. O nie. Czemu to się tak zawsze robi? Ja tego nie rozumiem. Czemu ten kwiatek zawsze wywala tutaj? To jest jakiś po prostu... Że on nawet na półce nie był. Co tu się zadziało, to ja nie wiem. Od dawna się nie odzywasz, czy wszystko w porządku, Lawan? Lawan to ty tak. Wiesz co, zadzwoń do niego. Może nie będzie w pracy, może cię nikt nie zbeszta. Tylko który to był? Ten. Ten. Do ASD najpierw zadzwoń, a potem do tego drugiego. Co? Witamy. Jakie witamy? Nie, a za towar kto zapłaci? Już się bałam, że sobie pójdzie, bo 18. Masakra. Z gówniarzami nigdy nic nie wiadomo. To ty chodź to zamknij. Żeby ten drugi, <laughs> Lawan, nie musiał się odrywać od roboty. Już się bałam, że on kogoś zjadł, nie? Ale tu jakieś robactwo lata. Moment, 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 co to lata? A jest, opryskaj wszystkie, dobra. Nie wiem, jak często karmić tego krowokwiata, ale nie wiem, czy go można przekarmić. Wolę jednak go może przekarmić, niż żeby miał mi kogoś zjeść. Dobra, więc ty tutaj kasujesz tych ludzi. Klem się zajmie krowokwiatem i roślinkami. A dzieciaczki, czy czegoś wodę?
Burekatsa?
A ty nie.
Arish?
Czyli kto? Atisa trzeba było wykąpać. No to się dobrze składa, bo to synek Klema przecież. Więc Klem go sobie wykąpie. Atis. Kurde, goście przychodzą nie zakupy robić, tylko w basenie pływać. Co za niewdzięczne człowieki. Tylko zajmują mi limit na simów przebywających na parceli. A nie chcę zaciągać moda, bo to w ogóle już by nie ruszyło nic. Dobra, ty już nie musisz tutaj kasować. Ty się zajmij uzupełnianiem towaru. O, jakie zdradzieckie, ten jest niepodlewany. Żeby on nie usechł. No bo autentycznie ten jeden ma sucho.
Nie wiem, czy nie musiałabym dokupić takiego małego zraszacza, żeby go zraszał. I chyba tak zrobię na wszelki wypadek, bo chyba przelać nie można. Trzeba pilnować, bo te zraszacze też się lubią psuć, nie? Kiedyś nie pilnowałam i potem się zastanawiałam, czemu wszystko umiera. Czy one są tutaj? To jest małe? 90, tak. Bo znając miałam się nikt nie skapła, że coś jest nie tak. Ty miałeś układać chyba te kwiaty, nie? Ułożyłeś ten bukiet? Ułożyłeś. No teraz chodź ułożyć jakieś inne jeszcze, żeby było co wystawiać. Nie, to lawa miał robić. Ja ich zaś pomyliłam. Dobra, nieważne. Polnych tulipanów, lwich paszczy, różnych kwiatów. Może różnych sobie zróbmy. Aui, on ci zaraz żyga sprzeda, będziesz miał aui. Chociaż ty się powinien ucieszyć, bo tobie woda skoczy, nie? W porządku, myślę, że tutaj nie ma co dogrywać do rana, bo jak wiemy, tutaj życie trwa całą dobę, tu nikt nie śpi. W związku z czym będę się z wami powoli żegnać. Tak jak mówiłam, dograliśmy do końca czwartku. Wiem już, że w spódnicy chodzi Klem. <laughs> I chyba właśnie ma Atisa na rękach, ale kto by to tam wiedział?
Oui! Ah,
Aha, poszło żygiem. Nawodnienie pełna klasa. I co? I widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. No i cześć.